Szanowni Państwo, często w kontekście poszukiwań meteorytów pojawiają się takie pytania. Czy meteoryt to zabytek? Czy potrzebuję pozwolenia konserwatora zabytków na poszukiwanie meteorytów? I czy takie poszukiwania należy gdzieś zgłaszać? Zadałem takie pytania w liście do Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Otrzymałem odpowiedzi. Oto one. Meteoryty żelazne były pierwszym żelazem dostępnym ludzkości do wykonywania przedmiotów. Już siedem tysięcy lat temu wykonywano z nich wisiorki, paciorki czy groty strzał. Nas interesują natomiast meteoryty, które spadły z nieba i nie były poddane żadnej obróbce. Zgodnie z artykułem trzydziestym szóstym ustęp pierwszy punkt dwunasty ustawy z dnia dwudziestego trzeciego lipca dwa tysiące trzeciego roku o ochronie zabytków i opiece nad zabytkami, pozwolenia właściwego miejscowo wojewódzkiego konserwatora zabytków wymaga w każdym przypadku poszukiwanie ukrytych lub porzuconych zabytków ruchomych, w tym zabytków archeologicznych przy użyciu wszelkiego rodzaju urządzeń elektronicznych i technicznych oraz sprzętu do nurkowania. Akt ten nie dotyczy natomiast poszukiwania rzeczy nie będących zabytkami, między innymi wskazanych przez Pana meteorytów. Definicja zabytku zawarta jest w artykule trzecim punkt pierwszy, który stanowi, że zabytkiem jest nieruchomość lub rzecz ruchoma, ich części lub zespoły będące dziełem człowieka lub związane z jego działalnością i stanowiące świadectwo minionej epoki bądź zdarzenia, których zachowanie leży w interesie społecznym ze względu na posiadaną wartość historyczną, artystyczną lub naukową. Obiekt nie będący dziełem człowieka ani niezwiązany z jego działalnością, jak na przykład meteoryt, nie może zatem zostać uznany za zabytek, a więc na jego poszukiwanie nie jest potrzebne pozwolenie wojewódzkiego konserwatora zabytków. Należy jednak pamiętać, że na prowadzenie wszelkich poszukiwań należy mieć zgodę właściciela terenu. Dotyczy to także terenów publicznych i związane jest między innymi z prawem właściciela do decydowania o sposobie użytkowania terenu i ewentualnej partycypacji we własności odkrytych przedmiotów niezabytkowych. Jeżeli przy okazji prowadzenia poszukiwań natrafi się na przedmiot, który posiada wartość historyczną, naukową lub artystyczną, należy niezwłocznie powiadomić właściwe organy. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków w Gabinecie Astronoma.